Nie jesteś ograniczony przez los, zamiast tego tworzysz przez programowanie. Uznanie tego pomysłu może znacznie zmienić przebieg życia. Od wieków tajne grupy, takie jak masoni, ukrywały tę rzeczywistość przed ogółem społeczeństwa. Jednak w tym filmie nauczysz się przeprogramować swój podświadomość. To, co pozostaje nieznane, może subtelnie kształtować otaczający cię świat. Na początek skup się na własnym życiu. Jak Wayne Dyer wnikliwie zauważył, zmień sposób, w jaki postrzegasz rzeczy, a rzeczy, które postrzegasz, zmienią się. Czy kiedykolwiek czułeś, że kiedy jedna rzecz pójdzie nie tak, wygląda na to, że wszystko inne podąża za nim? To samo można powiedzieć o pozytywnych chwilach, prawda? Wydaje się, że wszechświat jest zsynchronizowany z naszymi myślami. Zastanów się nad niefortunną rzeczywistością, która ma dziś do czynienia rozwód. Kiedy ludzie znoszą bolesny proces rozstania od swoich cenionych partnerów, ponoszą nie tylko utratę kogoś, kogo kochają, ale także zmagają się z serią kolejnych trudności. To tak, jakby emocjonalny chaos rozwodu stworzył wir, który nieustannie wciąga je w cykl wyzwań. Kiedy ktoś skupia się na bólu i niesprawiedliwości rozwodu, obserwując to, co poszło nie tak i jak się skrzywdzono, nieświadomie podtrzymują cykl negatywności. Jak mądrze podkreśla Eckhart Tolle, źródłem nieszczęścia nie jest sama sytuacja, ale twoje myśli na ten temat. Im więcej osób rozważa koniec związku i towarzyszące mu wyzwania, tym bardziej te problemy wydają się mnożyć. Trudności finansowe, spory dotyczące opieki i zawirowania emocjonalne często pojawiają się jednocześnie, tworząc przytłaczającą sytuację. Ten wspólny scenariusz ilustruje podstawową prawdę: koncentracja na negatywnych aspektach działa jak magnes, przyciągając dodatkową negatywność. Twój umysł może stać się magnesem dla problemów, co prowadzi do gromadzenia cierpienia. Możesz być uwięziony w cyklu niezadowolenia i negatywności, co może być wyjątkowo wyczerpujące. Freemasoni mają głębokie zrozumienie, jak uwolnić się od negatywności poprzez praktykę wdzięczności. Podczas gdy wdzięczność jest już potężnym narzędziem, masoni przenoszą go na niezwykłe poziomy. Po prostu uznanie trzech rzeczy, za które należy być wdzięcznym rano, jest godne podziwu. Ale masoni badają tę koncepcję głębsze. Rozumieją, że wdzięczność może przekształcić życie. Na przykład skupienie się na pozytywnych elementach w twoim życiu służy jako silny kontrmagnet, przyciągając większą pozytywność. Stwarza efekt śnieżki, w którym dobre rzeczy nadal przychodzą na twoją drogę. Aby to zilustrować, rozważ przypadek rozwiedzionej osoby. Gdyby ta osoba zmieniła swoją pogląd i wyrazić wdzięczność za wyciągnięte wnioski, miłość podzielona, święta nawet szansa na rozwój osobisty, może nastąpić znaczna transformacja. To nie usuwa bólu, ale zmienia historię. Ta zmiana zmienia wszystko. Ostatecznie ludzie kierują się narracjami.
Maya Angelou zauważyła kiedyś, rozkoszujemy się urokiem motyla, ale rzadko uznaje ciemne transformacje, które trwa, aby osiągnąć ten urok. Tak więc jesteśmy narracjami, które tkamy dla siebie, więc upewnij się, że twoje jest tak podnoszące na duchu, jak to tylko możliwe. Siła wdzięczności może wyciągnąć jednostki z duszącego uścisku rozpaczy, wciągając świeże, pozytywne energie do ich istnienia. Jak twierdzi Rhonda Byrne, autor Sekretu, im bardziej przyjmujesz wdzięczność codziennie, tym większa dobroć wzywasz w swoim życiu. Służy to jako chłodne przypomnienie, że nasze myśli władają moc kształtowania naszej rzeczywistości, przedstawiając nam wybór między pogrążeniem się w niezadowoleniu lub poszukiwaniem światła pośród cieni. Niektóre nazywają to prawem przyciągania. Jest to właśnie istota wyboru wdzięczności z powodu rozpaczy i goryczy. Wszystko zaczyna się od decyzji, bez względu na to, jak bardzo może się wydawać sytuacja. W związku z tym wdzięczność zmienia twój punkt widzenia i rozbija łańcuchy negatywności, ostatecznie zapraszając więcej o to, co jest naprawdę właściwe w twoim życiu. To prowadzi nas do nawiedzającej prawdy o naszym podświadomości. Wszystko zaczyna się od nieustępliwych myśli, które atakują naszą świadomość. Jim Rohn niegdyś przejmująco zauważył, stań strajem przy drzwiach twojego umysłu. Myśli, które atakują nasze umysły, mogą wynikać z wielu źródeł w naszym świecie nieustępliwym dronie telewizji, narracji obracanych przez media i uwodzicielskiego uroku reklam. Często wydaje się, że jesteśmy pochłonięci nieustannym przepływem informacji, które kształtują nasze postrzeganie rzeczywistości. Jeśli zanurzysz się w wiadomościach o tragediach, nieumyślnie trenujesz umysł, aby wszędzie rozpoznawał rozpacz. I odwrotnie, jeśli świadomie zdecydujesz się odwrócić się od takiej negatywności i szukać podnoszących na duchu treści, możesz skoncentrować się na nadziei. Tutaj pojawia się kluczowy wybór. Nie chodzi tylko o bierne otrzymywanie myśli, chodzi o aktywny wybór początków tych myśli. Wymaga to krytycznego oka, aby zbadać przesłania, które społeczeństwo nieustannie rzuca na nas. Esencja polega na rozpoznaniu, ponieważ podczas gdy informacje zawierają władzę, można ją władać zarówno na światło, jak i ciemność. Jednak podróż nie kończy się na tym. Myśli, które projektujemy na zewnątrz, są równie ważne. Są to pomysły, które celowo kultywujemy i pielęgnujemy. Kiedy rozpoznajesz swoją zdolność wpływania na swoje myśli, stajesz się twórcą swojej własnej rzeczywistości. Emocje służą jako siła wiążąca, która łączy myśli z naszą świadomością. W przypadku emocji myśli mogą przekształcić się w coś znacznie głębszych, niewiary. W tym skomplikowanym tańcu myślenia i uczucia często zmagamy się z ciężarem naszych wyborów, poruszając się po świecie, który może wydawać się przytłaczająco ciężki. Zastanów się nad historią rządów totalitarnych, a nawet dystopijnej powieści George'a Orwella 1984. Społeczeństwa dystopijne mogą się rozwijać tylko wtedy, gdy jednostki nie są nieświadome korupcji i przestępczości.
A gdy narracja jest sztucznie skonstruowana w celu uzasadnienia ucisku, służy to jako potężne przypomnienie o wpływie przekonań, mogą one zmienić trajektorię historii na lepsze lub, niestety, na gorsze. Ostatecznie pomysły, które akceptujesz, uczucia, które w nich inwestujesz i przekonania, które rozwijasz, są podstawami twojej rzeczywistości. Ostrożnie wybierz źródła informacji, z zamiarem pielęgnuj swoje myśli i nigdy nie lekceważ transformacyjny potencjał emocji i przekonań. W tym zrozumieniu jest klucz do kształtowania własnej przyszłości. Możesz zapytać, jak mogę wpłynąć na moje przeznaczenie przez moje myśli? Przypomnij sobie, że stoickie powiedzenie bardzo mało jest niezbędne do szczęśliwego życia. Wszystko to znajduje się w tobie i twoim sposobie myślenia. Decyzja o wyrażeniu wdzięczności lub niezadowolenia może być transformacyjna. Jest to wybór, który kształtuje perspektywę, przez którą postrzegasz swoją rzeczywistość. Kiedy zdecydujesz się na uznanie dobra w swoim życiu, bez względu na to, jak niewielka, inicjujesz znaczącą zmianę w swoim sposobie myślenia. Podstawowym elementem tutaj jest celowe skupienie. Celowo kierując swoją uwagę na pozytywne i świadomie lekceważenie negatywności, wyruszasz na ścieżkę autoreprogramowania. To jest podobne do ponownego uruchomienia umysłu, nauczania go. W cieniu twojego życia nawet najmniejsze zwycięstwa mogą rozpalić głęboką transformację w twoim umyśle. Esencja polega na umyślnym skupieniu. Celowo szlifując się na migocze pozytywności i umyślnie odrzucając ciemność negatywności, wyruszasz w nawiedzającą podróż samoreprogramowania. Jest podobne do ponownego przerażenia tkaniny twoich myśli, szkolenia umysłu w poszukiwaniu dobra, pięknego i podnoszenia wśród wkraczającego mroku. Proces ten wykracza poza zwykłe abstrakcyjne pojęcia, jest misternie wpleciony w nerwowe ścieżki naszych mózgów. Ewolucja zakorzeniła się w nas tendencja do rozwiązywania negatywów, instynktu przetrwania, który kiedyś utrzymywał naszych przodków ostrzeżenie o czałości niebezpieczeństw w ich środowisku. Ta pierwotna czujność często prowadzi do domyślnego sposobu myślenia pogrążonego w niezadowoleniu i rozpaczy. Jednak w naszym współczesnym egzystencji, w którym zagrożenia jore przekształciły się, a drapieżniki nie ścigają nas, ten instynkt może stać się nawiedzającym ciężarem, a nie osłoną ochronną. Zatem akt świadomego wyboru skupienia się na świetle jest celową ewolucją naszych wzorców myślowych, mrocznie niezbędną aktualizacją dla naszych umysłów, dostosowując się do niesamowitej rzeczywistości dzisiejszych. Gdy zagłębiamy się w to samo reprogramy, przepisujemy nasze skrypty poznawcze, starając się dostosować z teraźniejszością i odkryć piękno i możliwości, które leżą ukryte w otaczających nas cienie. To mroczne przejście od przetrwania do kwitnienia w świecie, w którym groźby czają się w cieniu i wiele możliwości jak ukryte pułapki. Zagłębijmy się w niepokojącą moc wdzięczności.
To nie jest tylko ulotny sentyment, to głęboki sposób myślenia, obiektyw, przez który można zobaczyć świat. Kiedy wyrażasz wdzięczność, uznajesz migoczące błogosławieństwa w swoim życiu, bez względu na to, jak mogą się wydawać trywialne. Chodzi o odkrycie piękna w przyziemnej, ulotne momenty radości, które często przesuwają się przez pęknięcia naszej świadomości. Obejmowanie tego sposobu myślenia zmienia twoją perspektywę, pozwalając dostosować się do pozytywnych energii, które szepczą wokół ciebie. W przeciwieństwie do tego niezadowolenie jest jadem, który przenika w każdy zakątek twojego istnienia. Kiedy masz obsesję na punkcie tego, czego brakuje lub co jest nie tak, to tak, jakbyś pielęgnował potworną bestię negatywności. Wasz umysł przekształca się w hodowlę niezadowolenia, który może objawiać się w różnych złowrogich formach, zatruwając relacje, zdrowie i ogólne samopoczucie. Podróż z niezadowolenia do wdzięczności nie jest szybka. Jak James Allen mądrze zauważył, jesteś dzisiaj, gdzie przyniosły ci myśli. Będziesz jutro, gdzie twoje myśli cię zabierają. Ta ścieżka wymaga czasu i niezachwianego zaangażowania. Spotkasz opór, ponieważ twoje stare wzorce myślowe są głęboko zakorzenione, stały się domyślnymi ustawieniami twojego umysłu. Zmiana ich wymaga nieustannego wysiłku i determinacji. Jednak gdy się tracisz, będziesz świadkiem, jak rozwija się w tobie nawiedzająca transformacja. Twoja perspektywa przekształci się, stając się coraz bardziej dostosowani do cieni pozytywności, podczas gdy łańcuchy negatywności stopniowo zaczynają rozluźniać przyczepność. Zostaniesz urzeczony nawiedzającym pięknem ulotnych momentów życia, niesamowitym ciepłem ludzkich powiązań i przytłaczającą obfitością, która czai się w zakątkach istnienia. Świat zacznie się ujawniać w relaksującym się nowym świetle. To jest mroczna sztuka autoreprogramowania. Przepiszesz narrację o swoim życiu, wykorzystujesz kontrolę nad swoimi myślami, a z kolei przekształcając swoją rzeczywistość. Ale uważaj, a nie tylko poruszanie się po tej zdradzieckiej ścieżce, rozważ metody stosowane przez masoni, aby zagłębić się w podświadomość. Rozumieją, że kiedy opieramy się cienia negatywnych myśli, nieumyślnie powiększamy ich obecność. Jest podobny do walki z nieustępliwym chwastem w ogrodzie, im więcej z nim walczysz, tym bardziej kwitnie. Ten paradoks naszych myśli może nas usiać w zamieszaniu. Pragnęliśmy ulgi, więc odepchamy ciemność, wierząc, że zniknie. Jednak ten sam opór uprawia żyzny grunt, aby te myśli mogły się rozmnażać i rozprzestrzeniać się jak złowrogi pożar w naszych umysłach. Więc jakie jest lekarstwo? Nie chodzi o poszukiwanie ukojenia poprzez wygnanie negatywnych myśli. Jak mądrze stwierdził Budda, wszystko, czym jesteśmy, jest wynikiem tego, co myśleliśmy. Chodzi o bezpośrednie konfrontacja. Chodzi o uznanie naszych lęków i wątpliwości, dokonanie ich esencji i odkrycie ich pochodzenia. Kiedy angażujemy się z tymi emocjami zamiast ich unikać, wyruszamy w nawiedzającą podróż do odkrywania siebie. Kiedy poruszamy się po naszych obawach i niepewności, zaczynamy odkrywać korzenie tych uczuć.
Zaczynamy rozplątać skomplikowaną sieć naszych procesów myślowych, zyskując jasność co do ich kształtowania i jak wpływają na nasze przekonania. Czyniąc to, zmniejszamy moc tych negatywnych myśli, stopniowo tracą swoje umysły, a ich rozprzestrzenianie spowalnia. Ta realizacja stanowi kluczowy punkt zwrotny w naszej podróży w kierunku wzrostu duchowego. Zamiast walczyć z naszymi myślami, uczymy się współistnieć z nimi, nawet ciemniejszymi. Przyjmując, że nasze umysły często działają poprzez podział i mnożenie, w pewnym sensie odwracamy równanie. Zmniejszamy wpływ negatywności, jednocześnie zwiększając możliwość pozytywnej transformacji. Jednak rozczarowujące jest zauważenie, że wielu z nas przypadkowo używa afirmacji do wzmocnienia samokrytycznej wiadomości. Istotą skutecznego wykorzystania afirmacji polega na uznaniu, że wszyscy angażujemy się w samookaleczenie, niezależnie od tego, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Jak zauważyła Louise Hay wnikliwie, każda myśl, którą naszym zdaniem tworzy naszą przyszłość. Ten ciągły wewnętrzny dialog kształtuje nasze postrzeganie, przekonania i emocje. Niestety, dla wielu duża część tego samookrotności jest zwykle negatywna lub samowystarczalna. Aby pełniej to zrozumieć, rozważ afirmacje jako myśli i stwierdzenia, które wielokrotnie sobie mówimy. Chociaż mogą być wzmacniające i podnoszące na duchu, często skręcają w kierunku zwątpienia, strachu i negatywności. Czuje się tak, jakbyśmy byli prześladowani przez nasze wady, ograniczenia i cienie naszych przeszłych błędów. Prawdziwy horror polega na rozpoznaniu podstępnej siły tego mówienia. Tak jak możemy władać potwierdzenia do przywołania pozytywnych zmian, mamy również mroczną zdolność do kultywowania negatywności w naszym życiu. Nasz podświadomość, cichy obserwator, pochłania te afirmacje, czy to podnoszą, czy w dół, i przetwarza je z rezygnacją. Zatem nie chodzi tylko o akt używania afirmacji, chodzi o konfrontację z naturą wybranych przez nas afirmacji. Czy nieustannie szepczymy sobie, że jesteśmy niegodni, przeznaczone do porażki lub niezasługującym na sukces? Czy też celowo wybieramy afirmacje, które nas podnoszą, wzmacniają naszą samoocenę i poprowadzi nas w kierunku jaśniejszej transformacji? Ta zmiana perspektywy zachęca nas do ponownej oceny dialogów, którym utrzymujemy. Jak Zig Ziglar złowrogo zauważył, pozytywne myślenie pozwoli ci zrobić wszystko lepiej niż negatywne myślenie. Stanowi szansę przepisania scenariusza naszego wewnętrznego monologu, świadomie wybierając afirmacje, które pielęgnują nasz rozwój i dobre samopoczucie. W ten sposób zakłócamy nieustępliwy cykl samoobsługowy i rzeźbimy ścieżkę do samowystarczalności. Ta koncepcja, choć zwodniczo prosta, ma potencjał głębokiej transformacji, czając się tuż pod powierzchnią. Esencja osiągnięcia sukcesu i wolności w życiu zależy od zdolności do przekształcenia twojej tożsamości.
Obejmuje to zrozumienie, że osoba, którą jesteś dzisiaj, wersja sama, którą znasz do tej pory, nie jest trwała. Masz nieodłączną zdolność do rozwoju, wzroście ponad ograniczeń, które umieściłeś na sobie i tworzysz nową tożsamość, która rezonuje z twoim prawdziwym potencjałem. Ścieżka tej transformacji zaczyna się od samoświadomości. Jak mądrze zauważył Sokrates, kluczem do zmiany jest skierowanie całej energii nie w kierunku oporu starego, ale w kierunku konstruowania nowego. Proces ten jest podobny do trzymania lustra w najgłębszym ja, badanie swoich przekonań, nawyków i procesów myślowych. Zdobycie świadomości obecnego ja, w tym elementów, które mogły cię utrudniać, jest niezbędnym pierwszym krokiem. Dzięki tej refleksji osiągasz wyraźniejsze zrozumienie tego, kim jesteś w tej chwili. Jednak samoświadomość jest tylko początkiem, to nie jest cel końcowy. Jak wnikliwie stwierdził Lao Tzu, kontrolowanie innych jest formą siły. Kontrolowanie siebie jest prawdziwą siłą. Kolejnym kluczowym krokiem jest zdefiniowanie nowej tożsamości. Musisz zadać sobie pytanie, kim chcę się stać? Obejmuje to ustalenie jasnych intencji dotyczących osoby, którą dążysz do ewolucji i rozpoznawania cech, wartości i przekonań, które zdefiniują tę przyszłą wersję siebie. Jasność w tym zakresie jest niezbędna, ponieważ działa jak gwiazda przewodnia, ramy, które oświetla drogę do twojej transformacji. Końcowy i najważniejszy aspekt tej podróży polega na praktyce kształtowania tożsamości, za którą tęsknisz. Jak głęboko zauważył Albert Einstein, prawdziwa inteligencja znajduje odzwierciedlenie w naszej zdolności do zmiany. To jest moment, w którym musisz głęboko kopać i angażować się w delikatną sztukę zmieniającej się tożsamość. Zaczynasz uwalniać przestarzałe wzorce myślowe, które utrudniają twój rozwój, odrzucając przekonania i nawyki, które zrzuciły cię o wiele za długo. W ich stanie pielęgnujesz nowe sposoby myślenia, przyjmujesz wzmacniające przekonania i przyjmujesz nawyki, które rezonują z tożsamością, którą chcesz ucieleśnić. Jest to podróż ciągłego wzrostu i transformacji, jedna, którą można obrobić z trudem, ale ma ogromny potencjał nagrody. Wspierając większą samoświadomość, określając jasne intencje i pilnie pracując nad nową tożsamością, przejmujesz kontrolę nad własną metamorfozą. Świat czeka na pojawienie się następnej wersji ciebie, jednej wolnej od kajdan przeszłych ograniczeń i w pełni dostosowanej do twoich najbardziej wewnętrznych snów. Przesłanie jest jasne: wykorzystaj moc afirmacji, aby przekształcić swoją tożsamość i wyjaśnić, czego naprawdę pragniesz w życiu. Przyjmuj potencjał transformacyjny, który znajduje się w tobie, ponieważ twoja tożsamość nie jest ustalona. Kultywuj samoświadomość, ustal wyraźne intencje i uporczywie pracuj nad stworzeniem wersji siebie, która jest zgodna z najgłębszymi aspiracjami. Nadszedł czas, aby odblokować pełny potencjał umysłu i przepisać narrację swojego życia, nawet gdy trwa ciężar przeszłych walk.
Wyrusz dzisiaj w tę złowieszczą podróż i świat rozwinięte cienie możliwości, prowadząc cię do przyszłego powodzenia i nawiedzającego spełnienia. Twoja metamorfoza zaczyna się teraz. W tej nieustępliwej i ciągle zmieniającej się ścieżce istnienia nasza perspektywa działa jak mroczny katalizator, kształtując sposób, w jaki postrzegamy i reagujemy na niesamowite doświadczenia, jakie przedstawia życie. Jest to złowrogi obiektyw, przez który postrzegamy świat, kształtując nasze myśli, emocje i ostatecznie naszą ponurą rzeczywistość. Gdy przemierzamy tę niepokojącą narrację razem, głęboka moc przyjęcia nowej tożsamości i przekształcania naszych przekonań staje się mroczna. W szczególności nacisk Freemasona na wdzięczność wyróżnia się jako latarnia w ciemności. Transformacyjna esencja wdzięczności jest siłą, której należy nie docenić. Ten pozornie prosty, ale głęboko wpływowy akt rozpoznawania dobra pośród cieni może przenieść naszą koncentrację z tego, co jest utracone, na to, co pozostaje. Pochodne jest sposób myślenia, który może albo podnieść lub ubiegać, wywołując momenty ulotnego szczęścia, jednocześnie rzucając fala wpływu, która wykracza poza nasze własne istnienie. Ostatecznie ścieżka do samodoskonalenia i dążenie do naszych najgłębszych pragnień jest misternie tkana z praktyką wdzięczności i nawiedzającą siłą perspektywy. Władając tymi narzędziami, możemy przepisać scenariusz naszego życia, stając się architektami naszej własnej niesamowitej rzeczywistości i ujawnić przyszłość wypełnioną zarówno sukcesem, jak i niepokojącym spełnieniem. Kluczem jest odważne, aby zrobić pierwszy krok w nieznanym. Czy jesteś przygotowany do przyjęcia swojej transformacji dzisiaj?